Witam serdecznie wszystkich tajemitonautów. Antarktyda, skuty lodem kontynent, co rusz nas zaskakuje swoimi tajemnicami. Jedną z tych tajemnic są tak zwane rozbłyski wody lub mrugnięcia lodu. Przedstawiając różne informacje i doniesienia o rozbłyskach wody lub mrugnięciach lodu, dobrze będzie w tym momencie zaznaczyć, że odbicie powierzchni Ziemi na niebie ma większe znaczenie niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Jednakże trudno jest większości ludzi uwierzyć w coś nowego lub innego niż to, czego ich nauczono w młodości. To standard w historii naszej planety, że wciska się młode i kreatywne umysły w kaganiec wątpliwej nauki, która średnio co pięćdziesiąt lat zmienia swoje oblicze. Jednak odbicie na niebie, jak widać na kole podbiegunowym, jest tak bardzo osobliwe, że nie da się mu zaprzeczyć ani pominąć w poważnych dyskusjach na temat kształtu Ziemi. Coś, co nie jest łatwe do wyjaśnienia, powoduje, że niebo w tej okolicy działa jak gigantyczne lustro. Zachodzi tutaj niewyjaśnione i tajemnicze zjawisko odbicia. Gdy atmosfera Ziemi jest w pewnym stanie, powierzchnia Ziemi jest dokładnie odbijana. Wejście do wnętrza Ziemi może być tu niewątpliwie tego przyczyną. Co by nie powiedzieć i w temacie wymyślić, zawsze będzie to jednak odbicie lustrzane. Czy to, że niebo odzwierciedla warunki lodu, wody i lądu, ma jakieś większe znaczenie? Mimo tego, że owego faktu nie można wykorzystać do udowodnienia, że Ziemia jest pusta, to ma. Ale udowodnienie, że zorza polarna to nic innego jak odbicie płonącego wulkanu, pożaru wewnętrznej prerii lub lasu we wnętrzu Ziemi byłoby ważne, tym bardziej, że cytaty z różnych autorytetów na temat eksploracji Antarktydy i Arktyki są chętnie cytowane w celu udowodnienia słuszności pewnych poglądów. Nansen opisuje niebo wodne w tomie drugim na stronie czterysta siedemdziesiątej drugiej swojego dziennika, a Nansen to znakomity polarnik. Stwierdza on, że w środę dwudziestego piątego marca za cyplem na południowym zachodzie rozciąga się to samo ciemne wodne niebo, rozciągające się na zachód prawie aż do najdalszego leżącego punktu. Utrzymywało się tam przez całą tę ładną pogodę z wiatrem południowo-zachodnim od samego początku miesiąca. Wydaje się, że zawsze jest tam otwarta woda, bo ledwie niebo jest zachmurzone, odbicie wody pojawia się właśnie w tej dzielnicy. Celem cytowania tak wielu autorytetów na ten temat jest pokazanie, że to, co określa się mianem wodnego nieba, nie jest kaprysem ani fantazją jednego odkrywcy, ale stały fakt i jedna z rzeczy, na których odkrywcy północy zawsze polegają jako absolutnie niezawodnych. Stan powierzchni w tym kraju jest tak dokładnie odzwierciedlony na niebie, że każdy może to zrozumieć.
Wodne niebo jest widoczne zawsze, gdy niebo jest zachmurzone. Fakt ten potwierdza w pewnych kręgach twierdzenie, że zorza polarna jest wielkim ogniem pod spodem, odbijającym się na niebie i musi pochodzić z płonącego wulkanu, pożaru prerii lub lasu we wnętrzu Ziemi. Nansen dodaje również, sądząc po niebie, musi być kilka pasów na południu południowym zachodzie. Przypuszczalnie, które później okazały się słuszne i na stronie dwieście trzydzieści trzy, tom drugi swojej relacji kontynuuje. Przed nami na horyzoncie mamy wodne niebo, a w każdym razie odbicie, które jest ostro zarysowane i pozostaje tak nieruchome, że musi być albo nad wodą, albo nad ciemnym lądem. Nasz kurs po prostu się na nim opiera. To zjawisko kumuluje się gdzieś bardzo daleko. A woda, nad którą się znajduje, z pewnością nie jest mała. Nie mogę się oprzeć myśli, że musi być nad lądem. Oby tak było. Ale między nami a niebem wydaje się, że jest mnóstwo właśnie takich pasów. Nansen i jego towarzysz Johansen starali się na podstawie wyglądu nieba określić, czy przed nimi znajduje się woda, lód czy ląd. Tak się złożyło, że była to woda, ponieważ wiele linii reprezentujących otwory w lodzie odbijało się na niebie. To było zadziwiające. Niezmiennie polegali na wyglądzie nieba, aby określić stan wody lub lodu na ziemi i przed nimi. Nansen wspomina, że wkrótce potem ścieżki były tak liczne, że bardzo opóźniały ich postęp w wędrówce. Wiele razy musieli krążyć i nakładać mil i w tych kierunkach znajdowali ląd i wodę, tak jak wskazywało na to niebo. Kiedy płomienie przecinają niebo, mędrcy mówią nam, że zamiast uważać, że na ziemi lub we wnętrzu ziemi zorza polarna zwiastuje przypuszczalnie elektryczność. To dziwne, że nie ma różnicy zdań na temat odbicia lądu, wody czy lodu, podczas gdy jest ich tak wiele. Być może jedynym powodem, dla którego istnieją jakiekolwiek różnice zdań co do tego, co powoduje odbicia zorzy polarnej, jest to, że nikomu nawet nie przeszło przez głowę, że może to być ogień lub elektryczność. Ten błąd wynikał z faktu, że nikt nie wpadł na pomysł, że odbicie może powstać z ognia, ponieważ nie wiedzieli nic o tym, że Ziemia jest w środku pusta. Nansen oświeca nas w kwestii wodnego nieba i przekazuje nam niektóre ze swoich niespokojnych ambicji w tomie drugim swojego sprawozdania na stronie dwieście sześćdziesiątej pierwszej mówi: Johansen, który wyszedł, mówi, że to samo wodne niebo można zobaczyć na południu. Dlaczego nie możemy do niego dotrzeć? Ale mimo wszystko jest to dla nas kuszący cel, do którego dążymy, nawet jeśli nie osiągniemy go bardzo szybko, widzimy go raz po raz. Zjawisko jest pięknego koloru niebieskiego, a to dla nas kolor nadziei.
Niebo rozciągające się nad wejściem do wnętrza Ziemi wydaje się działać w pewien sposób jak lustro i odbija wszystkie obiekty bardzo wyraźnie. To takie prawdziwe zwierciadło, w którym od setek lat mieszkają ludzie lub ci, którzy tam idą. Nauczcie się rozpoznawać na podstawie tego, co się odbija na niebie. Będziecie wtedy wiedzieli, czego się możecie spodziewać. Inny odkrywca północy, Kane, pisze na stronie sto pięćdziesiątej drugiej, że kiedy powierzchnia lodowca cofała się na południe, jego wizerunek wydawał się połamany stosami ziemi i poplamionymi kamieniami, aż w głębi lodu było ukryte przed moimi oczami wejście przy zboczu wzgórza. Jednak wciąż za tym białym mrugnięciem lub blaskiem nieba powyżej pokazywałem dalsze jego rozszerzenie. Zawieszone niebo nad nim działało jak wyjątkowe i czyste lustro. Patrząc w górę, widać było to, co się dzieje na dole. Do tej pory mieliśmy okazję poznać cytaty badaczy Arktyki w odniesieniu do stanu nieba i tego, jak jego wygląd determinuje stan wody i lodu. Bernacchi, który spędził prawie dwa lata w regionach Antarktyki, mówiąc o niej w pewnym wywiadzie, oświadczył: przed południem burza minęła, a my usilnie staraliśmy się dotrzeć do jakiejś wody na wschodzie, na co wskazywało silne, zaznaczone wodne niebo w tym kierunku. Pod wieczór następnego dnia dotarliśmy do otwartego morza, będąc wówczas na szerokości geograficznej sześćdziesięciu pięciu stopni i trzydziestu trzech minut na południe i długości geograficznej sto sześćdziesiąt pięć stopni czterdzieści osiem minut. Od północy nadeszła fala, a temperatura morza wzrosła od dwudziestu dziewięciu stopni na krawędzi paczki do trzydziestu stopni w skali Fahrenheita. Znajdowaliśmy się teraz prawie w tej samej sytuacji, co sześć tygodni wcześniej, a w ciągu tych sześciu tygodni spaliliśmy prawie sto ton węgla z niewielkim skutkiem, jak opisano na stronie sześćdziesiątej. Jednak jako naukowców to, co zobaczyliśmy na własne oczy, zapewniło, że w regionach Antarktyki widać ten sam rodzaj nieba, co w Arktyce. Jakieś nieznane zjawisko sprawia, że coś działa jak lustro w obu kręgach zlodowacenia i odzwierciedla stan Ziemi na niebie. Dzisiejsze badania starają się wyjaśnić to zjawisko wiedzą nabytą i opartą na założeniach, nie biorąc pod uwagę, że te jakby soczewki zawieszone nad wejściami w głąb pustej ziemi mogą być rodzajem jakiegoś parasola ochronnego, który musi w jakiś sposób chronić wejścia w głąb ziemi, stanowiąc jednocześnie o efekcie odbicia, który może być tylko elementem ubocznym jakiegoś kosmicznego mechanizmu. Cóż, dla wielu mogłoby być to zjawisko z pogranicza halucynacji spowodowanej mrozem i niczym niepohamowanym odbiciem światła od lodu i śniegu.
I zapewne tak by to zjawisko przyklepano, gdyby nie wyprawy polarne arktyczne i antarktyczne, które potwierdziły nie tylko funkcjonowanie na biegunie wspomnianych zjawisk, ale obserwacje odbić wewnętrznych przestrzeni Ziemi. Często wspomina się wśród polarników o tak zwanym wiosennym otwarciu. Na wiosnę Antarktyda zdradza więcej swoich tajemnic i prawdopodobnie topnieje tak zwane otwarcie, które umożliwia przepłynięcie poza pas zlodowacenia do większego kręgu wodnego, w którym znajdują się nieodkryte przez świat kontynenty. Ale czy aby na pewno nieodkryte? Niebawem będziemy mogli się o tym przekonać, o ile wróci organizowana w tym celu cywilna wyprawa. Chyba pierwsza cywilna wyprawa, która ma na celu zbadanie między innymi mitycznego wiosennego otwarcia, które nosi swój przydomek w świecie spiskowym jako Brama Sumeru. Zgodnie z tą teorią, światy zewnętrzne ukrywają się przed nami, podczas gdy my jesteśmy częścią posłusznej kolonii niewolników w wewnętrznym kręgu, kontynentach Ziemi. Pomysł ma na celu zamykanie ludzi na ograniczonym obszarze, aby ludzie nawet nie pomyśleli o dalszej eksploracji. Na zakończenie można tylko się zastanowić, a co jeśli wyprawa jest organizowana po to, żeby opinii publicznej przedstawić za rok informację, że nie ma żadnych wejść w głąb ziemi, że wszystko to fikcja, że wszystkie zdjęcia w sieci to podróbki, że odbicia wody to halucynacja, a wszyscy polarnicy cierpieli na rodzaj histerii biegunowej? Widać, że Arktyka i Antarktyda stanowią teraz cel dezinformacji geopolitycznej, a to oznacza zainteresowanie się mocarstwami przeciwstawnymi zlodowaciałymi biegunami naszej Ziemi. A dokładnie tym, co na nich można znaleźć, sobie przywłaszczyć, a potem słono sprzedać.